Siemanko. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zrobić jakiś ciekawy kilof. Ten nie jest ciekawy. I z tego, co patrzyłem w internecie, to żeby zrobić przedmiot do odblokowywania, znaczy do odenchantowywania, potrzebujemy trochę przypalonego stone'a. Może to niech się nam przypali. Z tego będzie exp. Idziemy jeszcze sobie naszego spawnera poexpić, żeby sobie dobić do tego 30. Kurde, zawsze tu wpadam. Powinienem sobie to jakoś zabudować. Okej. Powinno być lepiej. Przynajmniej tylko mam nadzieję. I tak z ciekawości, jeśli zrobię sobie na przykład kamienny mieczyk, to czy będę szybciej zabijał te potwory? Tutaj sobie to przepalimy. O, jest przycisk. No fajnie, tylko zapomniałem tam chwilę postać i teraz trzeba się wracać do góry. O, mam dużo drewna, to od razu zrobię drabinki. Tyle raczej nie wystarczy. Robimy więcej. No i będzie. O, z samych patyków się to robi. Okej. Chyba tutaj ja sobie po prostu będzie do góry wchodził. W ten sposób. Tu będzie wolno. Muszę stać na boku, wtedy będzie szybciej. Okej. Cóż, trochę nudno, ale nie zawsze będzie ciekawie. To sobie chwilę poczekamy. Coś tutaj co chcemy wziąć? Chyba nie bardzo. No.
Się tam nie zatrzymują. Zobaczymy, czy dobrze spływają. Ciemno jest bardzo. Chyba jeden schodek nam padł do wody. Damy sobie tak o. I będziemy widzieć spawner. Ja wiem, jak trzeba stać, żeby potworki się robiły najszybciej. Wydaje mi się, że w tym miejscu, gdybym stał, będzie dobrze. 4 diamenty. No, halo. Okej, to powinno wystarczyć do 30 poziomu. Czy chcemy hoppery zrobić, żeby zbierać to mięso jakoś? Wydaje mi się. Dobra, wracamy na górę. Chyba nie jest najszybszy sposób, ale lepszy niż takie skakanie. Mniej oczojebne. Wciąż jest dzień. Okej. Sobie jakoś wyjdziemy. Mam nadzieję, że z tego będziemy mieć wystarczająco poziomu. Jednak nie, to jest bardzo mało. Dobra, pora zabić jakąś zwierzynę do tego 30 poziomu. Żeby zwierzęta nie dawały już expa? To jest, halo? No nie dają. Może owca da? Chyba nie daje. Ja wolę jedzonkę mieć. To jest jakaś dziura. Nie wiem, czy tam byliśmy. Stawiam, że nie. To powinna być też nasza farma krów. No i jest. Witajcie. Ogarnę trochę. No i coś się z powrotem. Może urośnie. Nie lubię tego.
Nędzny exp. Że ponoć jak się odenchantowuje w tym przedmiocie, to exp wraca. Zobaczymy, czy wróci. Gdzie to jest? Zaraz wracam. Okej, jesteśmy. Żeby zrobić do odenchantowywania, potrzebujemy drewno, dwa patyki i to. I to powinno być mniej więcej jakoś o tak. Ok. Postawimy to sobie koło enchantingu. Gdzieś tutaj. Może bardziej tutaj. I już. Fajne. Teraz z powrotem do jaskini. Zabijać parę potworów. Ajaj, mogłem zrobić to od razu. Wtedy bym nie musiał czekać. Zdawało mi się, że exp, który poleci z tego stone'a, będzie wystarczający, żeby wbić ten poziom 30. Będziemy też chcieli, przynajmniej ja będę chciał, mieć mending na książce jakiejś. Jest to możliwe tylko przez villagerów. Więc teraz spróbuję zagonić ich i dać im ten taki panel z książką, żeby stworzyć z nich ludzi odpowiedzialnych za bibliotekę, że tak powiem. Bibliotekarze, o.
Nie no, to jest jakiś żart. Drugi kilof z kolei na Unbreaking 3 i tyle. Tak nie wolno. Ludziska. Tak się robi noc. Będziemy musieli się zdrzemnąć zaraz. O, witaj. Jesteś w moim łóżku. Ojejku. To zagra. W międzyczasie zrobimy sobie porządek, czyli wrzucimy wszystko do skrzyni. Bardzo lubię taki porządek. Będziemy potrzebować pochodnie, drewno się zawsze przydaje. I w sumie to sobie przepalimy. To już tego nie trzeba. To zrobimy tu, to damy tu. Z tego zrobimy sobie zaraz ten stół. O, ten o. Żeby to zrobić, to co my potrzebujemy? Okej. Tego potrzebujemy po prostu drewno. No i potrzebujemy zrobić regał z książkami. No dobra, tyle powinno być git. I teraz to. Półpłytki. No i fajnie. Mamy to. Jak najszybciej zagonić wieśniaków gdzieś, gdzie chcemy, żeby się znajdowali. O, skrzynka z wodą. Ciekawe. Jak ich mogę gdzieś zagonić? Spróbujmy najbardziej brutalnej metody. Czyli takiej. Nie, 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 nie. Masz tam być. No, no, no. Grzeczny chłopczyk. I postawimy ci to. To już jesteś? Czy nie jesteś? Masz tu być. Tutaj. Tak, tam. Wejdź tu. Nie, nie chcesz zostać? Ojejku. Masakra. Jakaś.
A może ty chcesz zostać... Kim ty w ogóle jesteś? O, fajny deal. Dobra, idziemy szukać jakichś innych. Przed chwilą już widziałem. Tu mamy owce. O, upgrade gear. Kurki. Ty jesteś od... O, słabe masz trady. Sorry. Pozwól, że ci to zniszczymy. I masz teraz to. Jesteś zadowolony? O, bardzo dobrze. Nie chcę takiego trade'u. Zmienił się twój trade? Nie. O, tutaj to jest. Dlatego... Okej. Sorki. Niszczymy ci to. Jesteś zwykłym, okej. Stawimy. O. No i widzisz, można się z tobą dogadać. Knockback. Szukamy mendingu po to, żeby... O, Protection 4. Ale bardzo drogo. To, że jak już zrobimy sobie wymarzoną zbroję, albo wymarzony kill-off, to... O! No i widzisz, można się z tobą dogadać. Mamy mending, zajebiście. Teraz potrzebne są nam drzwi. Ale ja go nie chcę stąd wypuszczać. Okej, masz tu łóżko, masz tu wszystko. Super. Mamy mending na nim. Co on chce? On chce mieć paper. Okej. Chyba w taki sposób najszybciej zdobędziemy W taki sposób najszybciej zdobędziemy emeraldy, dawając mu papier. Czy wy też chcecie zostać bibliotekarzami? Podaję emerald. Ty też chcesz być? Też bądź. Jo, czemu by nie? Mamy ten sam trade co tamten. Dobra, to póki co mamy jednego z mendingiem. Jestem zadowolony z tego. Teraz potrzebuję zrobić tu farmę trzciny. Gdzieś tam jest woda. Sobie koło tej wody po prostu damy trzcinę. Którą jest gdzieś tutaj. Trzciny się robi papier, więc będą łatwe trade'y. O, i mamy wodę. Okej. Może zrobię automatyczną farmę trzciny. Może, ale na razie mi się nie chce. Okej. Mamy to, mamy to. Potrzebujemy 32 emeraldy. Mamy ten stół do ulepszania, ale tam się przyda, jak będziemy w netherze. Póki co stąd nie chcę nic. Okej, co możemy porobić? No ja bym poszedł wyekspić sobie jakiś fajny kill-off, a potem zrobić zbroję diamentową. Okej. To będę tu stał i do zobaczenia za jakieś 10 minut, kiedy będziemy zabijać potwory na dole. Chyba tam tak światło nie dochodzi, jeśli sobie damy tutaj pochodnie i będzie fajnie. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie zabija. Raczej nie powinno. Okej. Do zobaczenia za 10 minut. Hejka. Minęło 10 minut. Zobaczymy, ile minionków, czy potworków się nazbierało. Jest ich troszkę.
O, o, o. Prawie. 30 poziom. Jeszcze jest 3, 4. No, pracuj. Kręć się, kręć. Halo. Dziękuję. Hop. <laughs> Dobra. Będzie noc? Jeśli tak, to zabijemy parę potworków na górze. <coughs> Mam nadzieję, że nikomu nie rozwaliłem uszu tym kichnięciem. O tak. Wszystko wyliczone. Gdzie jest lapis? O, jest. Znów mamy do czynienia z unbreakingiem. O. No już lepiej. Witaj. Czy mogę zrobić wędkę? Nie bardzo. Chodź. Wiem, że tam chcesz. Tak, tak. No. Zastanawiam się, czy może wypaść mending bez takiej dużej ilości emeraldów. Zaraz to sprawdzę. Tutaj nie. Ten domek był gdzieś tutaj.
Nie. Nie. Gdzie on był? Tam. Tam też nie, bo tu są drzwi. Ale gdzieś tutaj. O. Witam, panie. Nieważne. Już nie jesteś. Zobaczmy teraz. Looting. Ale cały czas są jakieś emeraldy. Might. To nie. Bo musimy od nowa szukać tego mendingu. Obawiam się, że to zajmie chwilę. Fire protection. Unbreaking. Looting. I od nowa. No i teraz mending, proszę. Nie chcesz mi dać mendingu? O weź. O. To tego też nie chcę. Ending poproszę. Nie chcę żadnej klątwy. No. Proszę podejść tam. Okej. Flame. Też nie. O. Dobra, chyba mieliśmy wcześniej farta, że wypadł nam mending. No, mieliśmy dużego farta. Ciężko jest to złapać. Masz nawet podwójną. Potrzebujesz chwilę odpoczynku, tak? Masz jedzonko. Chcesz? Nie jesz mięsa? Szkoda. Nie bój się, to było tylko mięso. Okej. Popsułem villagera. Ewidentnie. Chyba, że... Nie wiem. Idź tam. No popsułem chłopa.
Sorry, zniszczyłem ci dywan. O. Ups. Sorry, nie chciałem. Nie patrz tak na mnie. Prosiłem przecież. Sorry, ziomek, no. O Jezu. O. Silk Touch, tego też nie chcemy. No, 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 no. Tego też nie chcę. Dobra, ja to chyba zapauzuję. To nie ma sensu tego nagrywać. Zaraz wracam. O rany, udało się nam to wreszcie zrobić. Patrzcie, ile sikierki spadło podczas rozwalania tego bloku i go zastępywania i tak w kółko, w kółko. Ale wreszcie mamy mending. Do tego będziemy potrzebowali dużo trzciny, żeby ten papier ogarnąć. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Był on bardzo nudny. No ale co? Takie też się zdarzają. Do zobaczenia. Hej.